Siema, tutaj Ciastek, a to jest Rinse and Repeat. E, Taki horror znalazłem E, i to jest creepy, to to, że przed chwilą wyświetlił się napis Welcome back i to się pojawiło, kiedy drugi raz odpaliłem grę. No teraz odpaliłem trzeci raz. E, Jakby <laughs> to jest to taka, taki fajny easter egg, że pokazuje, gra wie, że, że włączasz tą gierkę po raz drugi, albo trzeci, tam czwarty dalej. E, Ta gra nie ma menu, nie wiem, nie wiem co jest tak, mam ja takie same horrory jakby znajduję, które w ogóle nie mają żadnego menu, tylko od razu wrzucają ci w gierkę, nie wiem, nie, coś nie mam farta do tego, więc e, tak. Rinse and repeat, czyli e, że trzeba się opłukać i, i, i powtórzyć. Okej. Drzwi? Drzwi nie mogę zamknąć. No dobra, to chyba kibel. Flush. E, put clothes away. Okej. Rozebrałem się. Get in. A drzwi? No dobra, nie? Turn on. A, trzymać spacebar, żeby się e, myć. No to się myjemy, nie? Tak samo jak sama nazwa mówi. Rinse and repeat, tak? Hold spacebar to wash hair. O nie. Dobra, ja wiem, co ta gra chce zrobić teraz, nie? Nie, to naj, największy ten strach, jak myjesz właśnie włosy i, i masz zamknięte oczy i sobie wyobrażasz, że jakiś demon za tobą stoi albo coś innego i że jak najszybciej trzeba się odwrócić, trzeba zobaczyć, że nikogo nie ma. Nie, no ale jeszcze te drzwi, one są specjalnie otwarte. No. To zaraz jakiś wyskoczy. Intruder jakiś zaraz wyskoczy. Co to było? Nie, nie, nie. Jeszcze, jeszcze ten, ten efekt V H S w ogóle. To! Ej! Dobra. Tak raz sczytuję moją nazwę komputera. Przed chwilą się moje imię wyświetliło na ekranie. Znaczy moje imię. Przed chwilą się wyświetliło, wyświetliła się nazwa e, na Windowsie moja. A to, to mi się przecież przewidziało, nie? Ale coś, ale wyskoczy coś zaraz, nie? Tak trzeba sprawdzać za chwilę, bo to... Gra zlagowała chyba na chwilę.
Umarłeś. To, aha. jeden na trzy endingi. Main endingi i zero na dwa sekrety. Aha, dobra, ale się przestraszyłem. Czyli po prostu umarłem, bo jakby to, to czego się bałem, to jakby faktycznie faktycznie się pokazało, nie? To są drzwi, ja mogę wyjść na przykład? Ale ja wolno idę. Mogę się ten? Mogę wyjść? Nie mogę. No to wychodzę, nie? Wychodzisz. <laughs> Wyszedłem. Dobra, to to jest secret ending czy main ending? A main ending. Aha, myślałem, że to secret jest. Dobra, czyli yy, yy, pewnie sekretny ending. Nie wiem, jaki może być, ale main ending to na pewno to, że że po prostu myję się i, i, i tyle, nie? Na strzała wszystko. Jakieś dźwięki są, dobra, nie. No, tylko w mojej głowie, to w mojej głowie jest, nie? Ale aż tam rury, coś tam, w rurach coś tam, jakieś szczury chyba w rurach chodzą. Nic nie robię, nic nie robię. Myję włosy i wychodzę, nie? Wziąłeś prysznic, nic złego się nie stało. No i widzicie. Dobra, czyli dwa sekretne endingi. Ewentualnie, czekaj, ja mogę na przykład... Dobra, wiem, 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 patrzcie, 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 patrzcie. Mogę odłożyć ciuchy i mogę wyjść po prostu. Mogę. <laughs> No to wychodzę, nie? <laughs> Wyszedłeś nago, co z tobą jest nie tak? No nie wiem, no. Dobra, i sekretny ending jeden jeszcze został. Eee, chwila, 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 chwila. A na przykład jakby z kiblem coś można było ten? Bo sobie może, mogę spłukać, nie? Ja mogę, a nie mogę skakać, nie, ja mogę <laughs> do kibla wskoczyć. Mogę spłukać? Mo! O, mogę, o! <laughs> No cóż, nie? No to zalałem. O kurde, ty ile to się leje? No świetna robota. <laughs> Zalałeś cały dom. No i fajnie, nie? A no i gra się wyłączyła. Czyli jak się zdobędzie wszystkie trzy main endingi i trzy, trzy te, te poboczne, to się wtedy gra wyłącza. Dobra, więc no to było rinse and repeat. No, więc to, to by było na tyle. Taka no, krótka dosyć horror gierka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Ja byłem Ciastek. Do zobaczenia.